Siema. Dzisiaj wam pokażę, jak zainstalować Stumble Guys. Ok, najpierw wchodzimy do przeglądarki, <clears throat> wpisujemy sobie download Steam i wchodzimy w pierwszy link. Dajemy Welcome to Steam. No i mamy tutaj zainstaluj Steama. Ja już mam Steama, więc go nie będę instalował, ale dajecie sobie, no jak już wam się zainstaluje, to dajecie sobie S T E A M i macie, no nie? I logujecie się na konto, no i patrzcie. Dajecie sobie sklep i wpisujecie Stumble Guys. <clears throat> Wchodzicie i tutaj macie zagraj, rozumiecie? Dajecie sobie, na jakim pliku macie najwięcej gigabajtów wolnych, żeby jak najszybciej się pobierało. Ja mam akurat tutaj, zainstaluj. No i w tej chwili się już pobiera Stumble Guys nasz. Tutaj się akurat bardzo szybko instaluje. Ok, teraz nam się pobrało. No i teraz grajemy, dajemy graj teraz. Albo nie, dajemy, no tak, tak, no. No i wchodzi nam do Stumble Guysa. Mamy najnowszą aktualizację, więc gramy w to, co musimy grać tak naprawdę. Możemy się cieszyć grą. To by było na tyle. Do zobaczenia.